Cześć! Iga Świątek właśnie ogłosiła nazwisko nowego trenera, który będzie następcą Tomasza Wiktorowskiego. Poza tym o składzie turnieju WTA Finals, który niebawem rusza z udziałem naszej tenisistki. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. W czwartek rano Iga Świątek przed chwilą ogłosiła, że do jej zespołu sportowego dołącza Wim Fissette, czyli belgijski trener bardzo doświadczony, który do niedawna jeszcze współpracował z Naomi Osaką. Rozstali się w połowie września. Czy to jest zaskoczenie? Niewielkie, bo wiele mediów wskazywało, że właśnie Wim Fissette może być nowym szkoleniowcem naszej zawodniczki. Łukasz Jachimiak, czyli mój kolega redakcyjny ze sport.pl, tuż po tym jak Iga ogłosiła w komunikacie, że rozstaje się z Tomaszem Wiktorowskim, to pisał właśnie na podstawie swoich informacji, że Belg może zostać nowym opiekunem Igi Świątek. To się teraz potwierdza. Wim Fissette. Co wiemy o tym trenerze? To jest przede wszystkim opiekun wielu gwiazd, nazwisk czołowych, jeśli chodzi o tour WTA, ma gigantyczne doświadczenie, bo w ciągu 15 lat trenerskiej kariery prowadził aż 12 tenisistek. Największe sukcesy odnosił ostatnio z Naomi Osaką, z którą to wygrał US Open 2020 i Australian Open 2021. Wcześniej z kolei z Angeliką Kerber wygrywał Wimbledon 2018. Z mniej rozpoznawalną wtedy na początku jeszcze tenisistką Sabiną Lisicki doszedł do Wimbledonu, do finału 2013. To był wielki sukces Niemki wtedy, niespodziewany. Przecież po drodze chociażby przeszła Agnieszkę Radwańską. W 2014 roku w finale zameldowała się Roland Garros Simona Halep, jej trenerem był Wim Fissette, a zaczynał karierę trenując swoją rodaczkę, należąc do szerokiego teamu Kim Clijsters, która to wtedy wygrała chociażby dwa razy US Open. Wim Fissette trenował także m.in. Qinwen w latach 2022-2023, o Chince słów kilka jeszcze za moment, Wiktorię Azarenkę, Joannę Kontę, czyli Brytyjkę, Sarę Errani, Petrę Kwitową, czyli jak widzicie wielkie nazwiska kobiecego tenisa, kilka byłych liderek rankingu, kilka mistrzyń wielkoszlemowych i na pewno wie, jak pracować z zawodniczkami na topie. Tak jak mówiłem, Fissette był ostatnio wolny. Gdy rozmawiałem z belgijskimi dziennikarzami, to wskazywali, że po pierwsze, to jest trener z wielkim doświadczeniem, jeśli chodzi o jego ostatni czas. Założył taki startup, który wspiera bezrobotnych trenerów i był trochę zaangażowany w to, ale jak widać zdecydował się, żeby odsunąć te plany i skupić się na naszej tenisistce. A poza tym podczas ostatniej współpracy z Naomi Osaką, co ciekawe, był także trenerem, kapitanem dokładnie, reprezentacji Belgii w Billie Jean King Cup. Ciekawe, czy będzie łączył tą funkcję z trenowaniem naszej Igi Świątek. Zobaczymy, ale tak było przynajmniej w czasach, gdy prowadził japońską zawodniczkę.
Iga Świątek ogłosiła w mediach społecznościowych, że od kilku dni ma okazję trenować z Wimem Fissettem, przygotowują się razem do turnieju WTA Finals, czyli już wiemy, że właśnie z nowym trenerem nasza tenisistka przystąpi do turnieju mistrzyń, turnieju, który rusza 2 listopada za 2 tygodnie, a potrwa do 9, oby z udziałem naszej tenisistki do samego końca. Pierwszy raz zawody będą w Rijadzie, w Arabii Saudyjskiej, w kolejnym i jeszcze w następnym sezonie podobnie, ale może będą też przedłużone, jeśli chodzi o tego gospodarza imprezy. Dla Igi oczywiście to będzie powrót do gry po 2 miesiącach ponad braku rywalizacji. Ostatni mecz rozegrała 5 września, to był ćwierćfinał US Open z Jessicą Pegulą. Od tego czasu wycofała się z Seulu, Pekinu i Wuhan. Potem rozstała się z Tomaszem Wiktorowskim, a inaczej ogłosiła, że doszło do tego rozstania, bo dokładnie nie wiemy, kiedy się rozstali i teraz już wiemy, że prowadzić ją będzie Wim Fissette. Jak rozmawiałem z belgijskimi dziennikarzami, to oni mi opisywali charakter tego trenera, wskazywali przede wszystkim, że to jest bardzo wielki profesjonalista, człowiek, który ma dobre usposobienie. Wim to inteligentny, cichy człowiek. Nigdy nie jest arogancki, czasami wręcz zbyt nieśmiały, co w tym świecie nie jest być może zaletą. Lubi pracować z tenisistkami o dużym potencjale. Iga Świątek idealnie się w to wpisuje. Zawsze chce dotrzeć na szczyt. Nigdy nie będzie trenował dziewczyny o ograniczonych możliwościach. I w tym przypadku nie ma wątpliwości, że możliwości naszej tenisistki są gigantyczne. To, o co pytałem, że aż tak wiele zawodniczek Fissette miał okazję trenować. Z czego to wynika? Jeden z dziennikarzy belgijskich mi powiedział, no, tak się dzieje, bo kobiecy tenis i jego specyfika. To nie do końca do mnie przemawia, bo spójrzcie, Iga z Tomaszem Wiktorowskim 3 lata. No już nie mówię o Tomaszu Wiktorowskim i Agnieszce Radwańskiej, ta współpraca trwała 8 lat. Ale to nie jest tak, że te współprace w tenisie kobiecym trwają kilka miesięcy, czasem rok, 2 lata, a tak się działo w ostatnich latach u Wima Fissette'a. To jest pewna zagadka. Dlaczego? Jak mi tłumaczyli Belgowie, kwestie finansowe, zmiany, które chciał wprowadzić w teamie, lepsze możliwości. Jeśli chodzi o lepsze możliwości, to jest pewna zagwozdka, bo chodzi oczywiście o historię z Qinwen Zheng, czyli Naomi Osaka na początku 2023 ogłasza, że jest w ciąży i skupia się na rodzinie. Wtedy Fissette traci pracę, dołącza do zespołu Qinwen Zheng, osiągają coraz lepsze wyniki. W US Open 2023, czyli rok temu, doszła Chinka pierwszy raz do ćwierćfinału wielkoszlemowego. Naprawdę ładnie to się rozwija i nagle po meczu z Sabalenką w Nowym Jorku Belg ogłasza Chince, że nie czuje już chemii między nimi. Tydzień później kończą współpracę. Wtedy Zheng była naprawdę rozczarowana, opowiadała kilka tygodni później w mediach azjatyckich, że Jak ona się dowiedziała, to Fissette już rozmawiał z Osaką w czasie US Open, że miała mu właśnie za złe, że dogadywał się z Naomi Osaką za jej plecami. Chinka wtedy w bardzo mocnych słowach tłumaczyła: płakałam, gdy to usłyszałam. Nie było żadnych kłótni między nami. Uważam, że zakończenie tej współpracy odbyło się w nieetyczny sposób. Rozumiem, że Naomi Osaka mogła mu przedstawić lepszą ofertę. Rozumiem, że z jego perspektywy to może być ciekawsza opcja. Ma rodzinę, którą musi utrzymać. Rozumiem to, ale to nie oznacza, że wybaczę mu podjęcie takiego kroku. Gdy pytałem belgijskich dziennikarzy, to oni wskazywali, że w Belgii Fissette tłumaczył się między innymi względami osobistymi, a poza tym podkreślali, że często dochodzi do rozstania jednej tenisistki z trenerem, zwykle z inicjatywy zawodniczki i wtedy nie ma zamieszania. Tutaj to zamieszanie wynikało tylko z tego powodu, że pierwszy jakby zainicjował to szkoleniowiec. Oczywiście jest wiele pytań, jak będzie dalej i czy trener nowy dopasuje się do teamu, bo ten team pozostaje, czyli psycholog Daria Abramowicz, Maciej Ryszczuk, czyli fizjoterapeuta i trener przygotowania fizycznego oraz sparring partner Tomasz Moczek. To ten najbliższy team, który towarzyszy zwykle Idze Świątek. Poza tym zobaczymy, jak ta współpraca zadziała. Czy Iga tak szybko nawiąże dobrą relację, jak z Tomaszem Wiktorowskim. Przypomnijmy, wtedy w grudniu 21 Iga dołączyła właśnie do swojego teamu wiktorowskiego, to miał być tymczasowy trener, a już w styczniu, w lutym w Australian Open doszła do półfinału. To wciąż jej najlepszy wynik w Melbourne. Jest ta wątpliwość dotycząca Chinki Zheng. Miejmy nadzieję, że to było jakieś nieporozumienie i nic złego się nie stanie naszej tenisistce w relacji z tym belgijskim szkoleniowcem. Teraz możemy już tylko czekać na efekty współpracy, ale spokojnie, bo jeśli chodzi o turniej mistrzyń, to nie spodziewajmy się rewolucji. Nie wydaje mi się, żeby nagle Iga zaczęła grać w każdej akcji slice'a, woleja, skróty, żeby zagrała zupełnie w inny sposób. To pewnie jeszcze będzie tenis oparty na pracy z Tomaszem Wiktorowskim w dużej mierze, bo przecież w 2-3 tygodnie nie da się zrobić rewolucji i też pytanie, czy w ogóle tenisistka nasza takiej rewolucji potrzebuje. I drugi temat, czyli skład znamy już turnieju mistrzyń z udziałem Igi Świątek, to Aryna Sabalenka, także Coco Gauff, Jasmine Paolini, Jelena Rybakina, Jessica Pegula, Qinwen i Barbora Krejcikowa. No, gdyby doszło do meczu Świątek, że to na pewno podtekst byłby dodatkowy z uwagi właśnie na nowego trenera polskiej zawodniczki. Pytania o Paolini, która jest trochę chyba zmęczona końcówką sezonu i jestem naprawdę ciekaw, czy da radę zagrać w dobrej formie w Arabii Saudyjskiej. Nieźle wygląda Coco Gauff i na nią trzeba uważać. Aryna Sabalenka, wiadomo, za chwilę zostanie formalnie liderką rankingu tego ogólnego WTA. Jessica Pegula też będzie groźna. Barbora Krejcikowa to zawsze zagadka, bo potrafi zaskoczyć i na plus, i na minus. Jeśli chodzi o Rybakinę, to nadal nie wiadomo, czy ma nowego trenera, nie ogłosiła.
Czy w ogóle zagra w WTA Finals? Też no, nie mamy jakby potwierdzenia z jej strony. Rezerwową jest Emma Navarro, głównie pewnie na wypadek, gdyby jednak Rybakina nie zagrała w tym turnieju. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na ogłoszenie Igi Świątek, że rozpoczyna współpracę z Wimem Fissettem i kto waszym zdaniem będzie najgroźniejszy w turnieju WTA Finals, który rusza niebawem w Rijadzie. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.